Jak?
No co mam ci powiedzieć? Zwala z nóg. Ale wiesz, że takiej książki nigdy nie wydasz? Ta książka w cenzurze nie ma żadnych szans.
W jakiej cenzurze?
No jak w jakiej? W normalnej.
No ani przez moment nie myślałem o żadnej cenzurze. Tylko drugi obieg wchodzi w grę.
Nie boisz się?
Ja miałbym teraz dać tę książkę do cenzury? Po tym, jak podpisałem list protestacyjny przeciwko cenzurze?
Ten? Słynny list? No ale wiesz, że koledzy cię zjedzą za taką powieść. Nie wiem, czy w waszym środowisku też jest taka zawiść, jak wśród aktorów?
Jeszcze większe. Ale kontrolujemy się i udajemy, że wszystko jest w porządku. Że nic nas tak nie cieszy, jak sukcesy przyjaciół. Dobra. Otwierać wino?
Otwierać. Bardzo otwierać. Zdecydowanie otwierać.